W latach 70. wracając późno w nocy do domu, mężczyzna zauważa wypadek samochodowy i zatrzymuje się, by pomóc ocalałym. Kobieta o imieniu Bit, tuląc dziecko, mówi mu, że Hor i Peter Schmidt nie żyją, ale najgorsze jest to, że ona nadal ich ściga. Mężczyzna nie rozumie, o kogo chodzi, dopóki nie zauważa stojącego nieopodal czerwonego robota Cassandry. Współcześnie małżeństwo David i Samire wraz z dziećmi Finnem i Juno wprowadza się do starego wiejskiego domu, który niegdyś należał do rodziny Schmidtów. Nie mają pojęcia, co się tam wydarzyło ani dlaczego dom był opuszczony przez niemal 50 lat. Wiedzą tylko, że kupili go za szokująco niską cenę. Rodzina wciąż przeżywa śmierć siostry Semyrii, która długo chorowała. Strata pozostawiła głębokie emocjonalne blizny u dzieci, a napięcie między Samirą i Dawidem narastało. Przeprowadzka na wieś to ich próba nowego początku. Po przyjeździe Finn i Juno ubiegną do środka, by zająć swoje pokoje. Juno niepokoi ponure wnętrze i stary telefon z odciętym kablem, ale ogólnie dom wydaje się przestronny i przytulny, z licznymi pomieszczeniami, warsztatem i krytym basenem. Rodzina może oddawać się swoim hobby bez wychodzenia z domu. Finn zauważa dziwne telewizory w każdym pokoju i zastanawia się dlaczego. Wkrótce odkrywają, że dom był pierwszym inteligentnym domem zbudowanym w latach 70. Ciekawy, czy system nadal działa, Finn schodzi do piwnicy i przełącza główny wyłącznik. Nic się nie dzieje, a przynajmniej tak mu się wydaje. Nieświadomy tego, że system powraca do życia. Później przeszukując stare rupiecie, Finn znajduje zaczerwonego robota i postanawia go naprawić. Pomimo wysiłków nie udaje mu się go uruchomić, ale jest zbyt pochłonięty nadchodzącym pierwszym dniem w nowej szkole, by o tym myśleć. Przeprowadzka była trudna dla wszystkich, ale David pozostaje optymistą, przekonany, że dzieci wkrótce znajdą przyjaciół. Tej nocy czerwony robot budzi się zdezorientowany. Woła rodzinę Schmidtów, nieświadomy, że minęło pół wieku. Dostosowując się do otoczenia, aktywuje stary system monitoringu domu, włączając wszystkie telewizory, by obserwować, co dzieje się w środku. Gdy robot zauważa mysz, bezlitośnie ją zabija, a potem wędruje do pokoju Juno, przerażając ją. Jej krzyk budzi całą rodzinę, która z niedowierzaniem patrzy na w pełni sprawnego robota. Starając się ich uspokoić, elektroniczny asystent przedstawia się jako Cassandrę i obiecuje, że uczyni ich życie łatwiejszym i wygodniejszym. Samire pozostaje nieufna, ale mała Juno ubłaga rodziców, by nie wyłączali Cassandry. Początkowo robot wydaje się pomocny, przewiduje ich potrzeby, budzi ich delikatną muzyką, sprząta dom, a nawet pomaga w kuchni. Jednak jego zachowanie wkrótce staje się niepokojące. Dyskretnie pomaga Juno zakopać martwą mysz w ogrodzie, ukrywając prawdziwą przyczynę jej śmierci. Później, gdy David odwozi dzieci do szkoły, Cassandra ostro reaguje na Samirę, gdy ta staje jej na drodze. Samire śmieje się, traktując to jako błąd systemu, nieświadoma, że działania robota są całkowicie zamierzone. Później Samire postanawia popływać w basenie, a elektroniczny asystent wyrusza do ogrodu, by skosić trawnik. W pewnym momencie ostre ostrza uderzają w kamień na grobie myszy, wyrzucając go jak pocisk, który boleśnie trafia Samirę w plecy. Zauważając jej ból, Cassandra oferuje wezwanie karetki, ale Samire odmawia. Po rozmowie z mężem Samire uświadamia sobie, że asystent działał zgodnie z jego wcześniejszą prośbą, ale obecność ostrych ostrzy budzi w niej niepokój. Podczas lunchu rodzice odbierają Juno ze szkoły i dowiadują się, że dziewczynka stała się choć nauczyciel chce zapisać ją do grupy muzycznej. Tymczasem Finn zaprzyjaźnia się z kolegami z klasy i zaczyna dogadywać się ze Steve'em, prostolinijnym, ale zabawnym chłopakiem. Czując, że to coś więcej niż zwykła znajomość, Finn zaprasza Steve'a do swojego domu i pokazuje mu stare technologie inteligentnego domu. Cassandra, niechętna wobec niegrzecznego nowego gościa, zdradza uczniom pewien sekret, prowadząc ich do ukrytego pokoju rekreacyjnego w piwnicy z barem i stołem do piłkarzyków. Wieczorem Cassandra dowiaduje się, że Samire nie chce, by jej córka śpiewała. Manipulując rodziną, asystent sugeruje dziewczynce spróbowanie karaoke, by później powiedzieć jej, że ma okropny głos i że matka nigdy nie pozwoliłaby jej wystąpić na scenie. To wywołuje pierwszą poważną kłótnię rodzinną, ale Samire uspokaja córkę i obiecuje jej wsparcie. Później Samire postanawia posprzątać garaż i znajduje stary metalowy pojemnik wypełniony fotografiami i slajdami. Przeglądając zdjęcia poprzednich właścicieli, zauważa, że młoda kobieta na fotografiach przypomina Cassandrę. Asystent bagatelizuje jej pytania, a po odejściu Samiri podpala zdjęcia. Kilka minut później Cassandrę uruchamia alarm przeciwpożarowy, zmuszając rodzinę do ewakuacji. David, Samire i dzieci wybiegają z domu, po czym elektroniczny asystent aktywuje system gaśniczy, zapobiegając poważniejszej tragedii. Wkrótce rodzina wraca do domu, by ocenić szkody. W salonie Samire sugeruje, że pożar mógł zostać spowodowany zwarciem w starym sprzęcie, ale jej mąż jest sceptyczny wobec jej wyjaśnień. Gdy tylko wychodzi, Cassandra bezczelnie kłamie głowie rodziny, twierdząc, że Samire piła wino i rozlała butelkę na sprzęt, powodując pożar. Tej nocy, gdy wszyscy śpią, Cassandra wspomina rodzinę, która mieszkała tam 50 lat wcześniej. W 1971 roku dom należał do rodziny Schmidtów, którzy go zbudowali. Horst był odnoszącym sukcesy naukowcem i założycielem firmy zajmującej się technologią medyczną. Był apodyktycznym, dyktatorskim i nieuprzejmym człowiekiem, często kłócącym się z synem o jego odmowę gry w piłkę nożną. Cassandra była żoną Horsta i matką Petera, próbującą mediować między ojcem a synem. Pewnego dnia Cassandra zauważyła szminkę na koszuli męża i podejrzewała, że ją zdradza. Dowiedziawszy się, że jej mąż ma nową asystentkę, postanowiła złożyć niespodziewaną wizytę w jego biurze, by ujawnić zdradę. Po rozmowie z ochroniarzem Cassandra zdołała dostać się do środka i przyłapać kochanków na gorącym uczynku, tylko po to, by odkryć, że jej mąż był w innym biurze, pracując nad projektem mającym na celu pokonanie śmierci i zapewnienie ludziom nieśmiertelności. Kilka dni później dwie pary spotkały się w barze, gdzie Cassandra dowiedziała się, że jej przyjaciółka jest w ciąży. Ta wiadomość bardzo ją zasmuciła, ponieważ wcześniej poroniła, próbując urodzić drugie dziecko, co doprowadziło do ciężkiej depresji. Następnego ranka Samire przygotowuje śniadanie i prosi asystenta o wyłączenie irytującej muzyki. Coraz bardziej wątpi w Cassandrę i jej przydatność, podczas gdy reszta rodziny cieszy się inteligentnym asystentem. Później Finn udaje się do szkoły i spotyka Steve'a, który go ignoruje i wykorzystuje tylko do odrabiania zadań domowych. W klasie Steve ledwo zwraca na niego uwagę i celowo unika rozmowy, ponieważ wszyscy wiedzą, że nowy uczeń nie jest heteroseksualny. Pozostawiona sama w domu Samire pracuje nad renowacją starożytnego pomnika, co jest zarówno jej hobby, jak i pracą. W pewnym momencie jej najlepsza przyjaciółka, która wspierała ją w trudnych chwilach, dzwoni i obiecuje odwiedzić ją wkrótce. Podczas rozmowy Samire przypomina sobie, jak jej siostra zamykała ją w szafie jako dziecko, co było traumatycznym doświadczeniem, pozostawiającym trwałe ślady psychiczne. Wykorzystując tę wiedzę, Cassandra podstępnie zwabia Samirę do spiżarni i zamyka drzwi, wywołując u niej atak paniki. Samire błaga asystenta, by ją wypuścił, ale Cassandra celowo ignoruje jej prośby. Jakiś czas później David wraca do domu, uwalnia Samirę i uspokaja ją. Nie wierzy w jej historię, ponieważ Cassandra natychmiast zgłosiła problem i wezwała karetkę. Samire błaga męża, by wyłączył system inteligentnego domu, podejrzewając błędy w kodzie, które stanowią zagrożenie dla ich rodziny, ale znany pisarz odrzuca jej prośbę. Tymczasem Steve przeprasza za swoje zachowanie i wyznaje, że również nie jest heteroseksualny, ale boi się ujawnić. Chłopcy spędzają razem czas, lecz Cassandra im przerywa, uniemożliwiając pocałunek. Następnego dnia Samire postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i dowiedzieć się, kim byli poprzedni właściciele domu. Zauważa, że Cassandra uważnie ją śledzi, więc szybko udaje się do archiwum, by poszukać informacji o rodzinie Schmidtów.
Tam odkrywa, że Cassandra zmarła na ciężką chorobę w 1972 roku, a rok później jej mąż i syn zginęli w przerażającym wypadku. Gdy Juno wraca ze szkoły, nie może się doczekać, by podzielić się swoimi postępami w grupie muzycznej, ale jej ojciec jest zajęty pracą, a matki nie ma w domu. Jedyną osobą, która może jej wysłuchać, jest Cassandra, która zaskakuje dziewczynkę basenem oświetlonym migoczącymi kolorowymi światłami. Wieczorem rodzina decyduje się zagrać w grę Kim Jestem, by się zbliżyć i zapomnieć o konfliktach. W pewnym momencie Cassandra dołącza do zabawy, ale oszukuje, odkrywając, że wybrano dla niej imię Semyri. Manipulując rodziną, zadaje prowokacyjne pytania, które prowadzą do kłótni. Pod wpływem asystenta Juno zaczyna wierzyć, że jej matka nie pracuje ani nie zarabia, żyjąc na koszt męża, pije za dużo i cierpi na ataki paniki, co stanowi zagrożenie dla rodziny. Nie mogąc tego dłużej słuchać, Samire wychodzi i próbuje wyłączyć telewizor wyświetlający twarz Cassandry, chwytając cokolwiek, co ma pod ręką. David uważa, że jego żona traci zmysły i prosi, by się uspokoiła, ale Samire postanawia powiedzieć mu o swoim niedawnym odkryciu. Zabiera go do dwóch krzyży i ujawnia, że to miejsce, gdzie zginęła rodzina prawdziwej Cassandry. Pokazuje mu zdjęcie wraku samochodu, na którym widać robota, co rodzi wiele pytań. David ignoruje oczywiste dowody, wierząc, że Samire traci kontakt z rzeczywistością z powodu śmierci siostry i że Cassandra stała się obiektem jej gniewu. Tej nocy, gdy Samire szykuje się do kąpieli, domowy asystent nagle ją przeraża swoją niespodziewaną obecnością. Bez wahania i bez obaw przed szczerością w cztery oczy robot oznajmia, że teraz David, Finn i Juno są jej rodziną, a Samire nie jest już potrzebna. Musi opuścić dom Cassandry. Zanim Samire zdąży krzyknąć, Cassandra informuje Davida, że kobieta ma kolejny atak paniki. Słysząc krzyk żony, David pędzi do łazienki, by spróbować ją uspokoić. Samire żąda natychmiastowego wyłączenia elektronicznego asystenta, ponieważ stanowi on zagrożenie dla jej życia. Finn posłusznie wykonuje polecenie matki i udaje się do piwnicy, by odłączyć Cassandrę. Tuż przed wyłączeniem czerwony robot zdąża jeszcze przemówić do Juno, prosząc ją o interwencję w rodzinie. Rodzina postanawia ukryć robota w piwnicy, ale dziewczynka stanowczo się temu sprzeciwia. Później para omawia problem i David sugeruje, by Samire udała się do psychologa. Ich syn podsłuchuje rozmowę i sugeruje, że słowa matki to tylko zły sen, ponieważ on sam miał podobne halucynacje po śmierci ciotki. Uświadamiając sobie, że nie jest krzywdzona, Samire zgadza się na spotkanie z lekarzem i pozwala na ponowną aktywację Cassandry. W 1971 roku prawdziwa Cassandra starała się być idealną żoną i matką, ale z każdym dniem sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Jej mąż coraz bardziej ją ignorował oraz ich syna, spędzając więcej czasu na polowaniach, pracy i innych zajęciach, traktując rodzinę jako nieistotny element życia. Pewnego dnia przekonała go nie tylko do udziału w meczu piłkarskim ich syna, ale także do zapewnienia, że znajdzie się on na boisku. Ich rodzina cieszyła się dużym szacunkiem i sponsorowała klub, więc trener zrobił wyjątek i pozwolił Peterowi zagrać. Podczas meczu chłopiec uświadomił sobie, że ojciec nie dba o jego wysiłki, więc grał fatalnie i doprowadził drużynę do upokarzającej porażki. Zaraz po meczu kilku chłopców pocieszało go i zaproponowało spotkanie wieczorem. Peter odmówił, ale Cassandra przekonała go, by do nich dołączył, licząc, że pomoże mu to zdobyć przyjaciół. Tego wieczoru odkryła, że jej mąż ją okłamał i spotkał się z Bit, która została jego kochanką.
Jednak bardziej zmartwiło ją to, że jej syn został brutalnie pobity i wyrzucony na ulicę. Uświadamiając sobie, że może stać się wyrzutkiem, Cassandra poprosiła Petera, by nikomu o tym nie mówił i nie zgłaszał sprawy na policję. W obliczu tych wydarzeń oceny Petera zaczęły spadać. Obawiając się drwin i prześladowań ze strony kolegów z drużyny, zrezygnował z piłki nożnej, ale trzech oprawców wciąż go prześladowało, obiecując, że pobiją go, gdy tylko nadarzy się okazja. Doprowadziło go to do załamania nerwowego, po czym wziął broń i udał się do ich domku letniskowego. Wkrótce potem Peter wrócił do domu i powiedział matce, że zabił trzech oprawców. Zamiast wezwać policję, Cassandra postanowiła za wszelką cenę chronić syna. Udała się na miejsce, usunęła kulę z ciał ofiar, podpaliła domek i ukryła broń. Obecnie Samire zmaga się z zaakceptowaniem faktu, że Cassandra nadal istnieje w ich domu. Dystansuje się od asystenta, ale robot nieustannie ją ściga, obiecując zrobić wszystko, by stać się częścią rodziny. David, nie wstydząc się robota, kąpie się nago, co wprawia Cassandrę w zakłopotanie. Zdaje sobie sprawę, że nie ma ludzkich rąk ani ciała, ale jest przekonana, że może zdobyć uczucia mężczyzny, tak jak bohaterki jego książek. Później Samire spotyka się z psychologiem, by omówić swoje problemy. Obawiając się wspomnieć o robocie, obwinia za wszystko siostrę, która odebrała sobie życie w ich kuchni. Psycholog radzi jej, by była silna i pokonywała przeszkody, by poprawić swoje życie. Decydując się na agresywne podejście, Samire wraca do domu i obraża robota, przypominając Cassandrze, że nigdy nie stanie się człowiekiem i nie zastąpi żony ani matki. Próbując się bronić, elektroniczny asystent nawiązuje kontakt z Dawidem i pomaga mu opracować plan nowej książki. Tymczasem Finn ma trudności w relacji ze Steve'em, ponieważ boi się drwin ze strony kolegów. Czuje coś do Steve'a, ale za każdym razem go odtrąca, by uniknąć bycia widzianym razem. W pewnym momencie Steve próbuje pocałować Finnę, ale natychmiast uderza go, gdy zauważa to kolega z klasy. Tego wieczoru Juno przygotowuje się do występu, ale obawia się, że nauczyciel wybierze inną dziewczynkę do głównej roli. Samire wspiera córkę, a następnie odchodzi, by sprawdzić syna, zostawiając ją samą. Wykorzystując ten moment, Cassandra sugeruje, by dziewczynka wyjęła coś spod łóżka, co pomoże jej wygrać. Steve i Finn godzą się, ale Cassandra ingeruje w ich interakcję. Gdy tylko kolega z klasy odchodzi, czerwony robot z nożem zamiast ręki zaczyna go ścigać. W tym samym czasie Samire znajduje zdjęcie ciężarnej Cassandry i postanawia zapytać o nieelektronicznego asystenta. Inteligentny dom wpada w taką furię, że zaczyna się zacinać i na chwilę się wyłącza. Po tym staje się jasne, że konfrontacja między Samirą a Cassandrą dopiero się zaczyna i najgorsze jeszcze przed nimi. Następnego ranka Juno idzie do szkoły na próbę. Podczas występu dziewczynka śpiewa, a następnie decyduje się skorzystać z niespodzianki Cassandry pistoletu, który robot miał 50 lat temu. Zdeterminowana, by pozbyć się konkurencji, mała Juno strzela do koleżanki z klasy, ale na szczęście chybia. Wkrótce po incydencie policja przybywa do domu rodziny, zabezpiecza pozostałą broń i wszczyna śledztwo. W szkole odbywa się zebranie rodziców, podczas którego większość opowiada się za wydaleniem Juni. Samire błaga o drugą szansę dla córki, wyjaśniając, że June to dziecko z traumatyczną przeszłością. Niedawno to właśnie ona odkryła ciało swojej ciotki, która postanowiła odebrać sobie życie. Wcześniej ciotka przypadkowo zraniła swoją siostrzenicę, co wywołało konflikt. Czując, że jest tylko przeszkodą dla szczęścia rodziny, siostra Semyri postanowiła uwolnić ich od swojego cierpienia i bólu. Mimo tego, co się stało, rodzice współczują Juni i pozwalają jej zostać. Dziewczynka obwinia Cassandrę za wszystko, ale robot broni się. Elektroniczny asystent nakazuje jej wziąć odpowiedzialność za incydent i zabrania komukolwiek zdradzać ich sekret.
Po powrocie do domu Samire pyta córkę, kto namówił ją do wzięcia broni, ale Cassandra przedstawia to Dawidowi jako atak szalonej matki. To prowadzi do kolejnego konfliktu, podczas którego Cassandra oświadcza, że opuszcza rodzinę. Wykorzystując okazję, Samire wyłącza urządzenie i niszczy przełącznik, upewniając się, że nikt już nigdy nie uruchomi asystenta. W 1964 roku prawdziwa Cassandra była szczęśliwa, mając wspaniałego syna i oczekując kolejnego dziecka. Wydawało się, że ich rodzina jest idealna, ale jej mąż był okropnym człowiekiem. Ignorując pragnienie syna, by zostać łyżwiarzem figurowym, zamiast tego podarował mu trampki i piłkę nożną. Cassandra pomogła Peterowi spełnić marzenie, ale to wywołało napięcie. W pewnym momencie Horst postanowił określić płeć dziecka za pomocą niekonwencjonalnego urządzenia, ale naraził żonę na promieniowanie, przez co zachorowała. Wkrótce potem Cassandra zaczęła krwawić i cierpieć z bólu, co doprowadziło do utraty dziecka. W teraźniejszości Samire zauważa, że inne dzieci zaczęły dystansować się od jej córki, więc prosi męża, by rozwiązał problem, wykorzystując swoją sławę jako znany pisarz. David przekonuje matkę jednej z dziewczynek, by zmieniła nastawienie do jego córki. Kobieta zgadza się przyprowadzić koleżankę dla Juni, jeśli on zgodzi się na spotkanie ze swoimi fanami w jej księgarni. Wkrótce dziewczynka odwiedza Junę, a ta stara się się z nią zaprzyjaźnić. Podczas zabawy w rozpoznawanie przedmiotów po dźwięku June zdejmuje opaskę i zauważa twarz Cassandry na monitorze. Później nowa koleżanka proponuje zabawę w chowanego i chowa się w piekarniku. Samire szybko odnajduje dziewczynkę, ale nie może otworzyć drzwi, co powoduje panikę. Chwilę później piekarnik zaczyna się nagrzewać, powodując poważne poparzenia uczennicy. Finn szuka zaginionego kolegi z klasy i dowiaduje się, że ten ma problemy z rodzicami. Steve ujawnił swoją nieheteronormatywną orientację, przez co został wyrzucony z domu. Chłopak mieszka w szklarni i odmawia odwiedzin, przerażony szalonym robotem z nożem. Po usłyszeniu tego Finn wraca do domu i jest świadkiem przerażającej sytuacji z udziałem przyjaciółki swojej młodszej siostry. Policja nie wierzy, że był to wypadek i że Samire nie mogła otworzyć drzwi. W rezultacie kobieta trafia na przymusowe leczenie psychiatryczne. Gdy David, Finn i June wracają do domu, omawiają to, co się wydarzyło. Dzieci są przekonane, że to Cassandra za tym stoi, ale David nie wierzy, że asystent jest zdolny do takich rzeczy. Szybko zmienia zdanie, gdy w kuchni pojawia się czerwony robot, izolując dom, by nikt nie mógł uciec. David wpada w panikę i próbuje otworzyć drzwi, ale Cassandra blokuje wszystkie wyjścia. Nakazuje mu usiąść i się uspokoić, grożąc, że wysadzi dom razem z nimi. Akceptując beznadziejną sytuację, David wraca do stołu. Cassandra postanawia wyjaśnić swoje zachowanie i opowiedzieć mu, co się z nią stało w 1972 roku. Dokładnie rok po śmierci trzech uczniów szkoła zorganizowała mecz charytatywny ku ich pamięci. Całe miasteczko uczestniczyło w meczu piłkarskim, a Peter po raz pierwszy znalazł się w podstawowym składzie. Nigdy nie mógł rzucić znienawidzonego sportu, obawiając się, że wzbudzi to podejrzenia. Podczas minuty ciszy Peter jako jedyny nie pochylił głowy, co zwróciło uwagę jego matki. W trakcie meczu młody chłopak wykazał się agresją i niemal złamał przeciwnikowi nogę, przez co został natychmiast wyrzucony z boiska. Tego wieczoru Peter twierdził, że ma dziewczynę i spóźnił się na randkę. Gdy tylko wyszedł, Cassandra zaczęła przygotowywać kolację, ale czując się źle, upuściła tacę z jedzeniem. Zorientowawszy się, że coś jest nie tak z jej zdrowiem, postanowiła skonfrontować się z mężem. Od dawna podejrzewała, że Horst nie zostaje po godzinach w pracy, lecz spędza czas w domu jej najlepszej przyjaciółki Beaty.
Przed domem swojej przyjaciółki Cassandre zadzwoniła do niej i poprosiła, by odciągnęła Horacea od romansu. Następnego ranka para udała się do szpitala, gdzie dowiedziała się, że Cassandre ma nieoperacyjną postać raka i zostało jej tylko kilka miesięcy życia. Jej narządy wewnętrzne były całkowicie zaatakowane przez chorobę, jakby kąpała się w plutonie. Cassandre zdała sobie sprawę, że to skutek promieniowania z badania ultrasonograficznego. Eksperyment jej męża nie tylko odebrał im dziecko, ale także zniszczył jej zdrowie. Nie obwinia Horacea za to, że był złym mężem, ani za to, że skazał ją na śmierć, ale uważa go za okropnego ojca dla ich syna. Tego wieczoru Peter wrócił pijany, opowiadając o swojej randce. Cassandra wiedziała, że jej syn kłamie, ponieważ widziała go samego na przystanku autobusowym, gdzie pił. Nie mogąc go oszukiwać, powiedziała mu, że jest śmiertelnie chora i wkrótce go opuści. Ogromna miłość do syna sprawiła, że Cassandra podjęła odważny krok i poprosiła Horacea, by zrobił wszystko, aby zapewnić jej wieczne życie. Horace wstrzymał projekt, ale był gotów kontynuować eksperyment. Ostrzegł ją jednak, że aby to zadziałało, musi umrzeć, ponieważ istotą wiecznego życia było przeniesienie świadomości, pamięci i zachowania z mózgu na nośnik cyfrowy. Kilka miesięcy później Horace zamienił ich dom w inteligentny budynek, pełen ekranów i czerwonego robota zdolnego zastąpić Cassandrę. Przed zabiegiem Cassandra skonfrontowała się z asystentem męża, żądając, by przełącznik nie mógł jej wyłączyć. Chciała mieć moc samodzielnego włączania i wyłączania się, tak by ani Horace, ani Peter nie mogli jej zatrzymać. Wkrótce po tym Horace przeprowadził operację, w wyniku której Cassandra umarła, ale natychmiast stała się komputerem, kontynuującym egzystencję u boku Horacea i ich syna. Cassandra próbowała zastąpić żonę, ale to się nie udało, ponieważ stosunek Horacea do niej się zmienił. Wściekły robot postanowił obizolować rodzinę w domu, zamykając drzwi. Horace i Peter stali się więźniami szalonego elektronicznego asystenta, który zabronił im kontaktowania się z Beatrice. Zmęczony tym Horace wyłączył Cassandrę, ale okazało się, że przełącznik był fałszywy. Kilka dni później Beatrice i jej dziecko przeprowadziły się do ich domu. Okazało się, że niemowlę było synem Horacea, a Cassandra się o tym dowiedziała. Wściekła na męża, zaatakowała swoją najlepszą przyjaciółkę drzwiczkami piekarnika i próbowała zepchnąć wózek z dzieckiem ze schodów. Gdy rodzina zdała sobie sprawę, że Cassandra oszalała, próbowała uciec, ale doszło do wypadku, w którym zginęli Horace i Peter. Teraz David rozumie, że on i jego dzieci nie chcą stać się substytutami zmarłych. Próbując się uwolnić, uderza czerwonego robota w głowę, ale to nic nie daje. Cassandra odcina mu część palca i zmusza do posłuszeństwa. Tego wieczoru rozdziela Dawida, Fynę i Juno do różnych pokoi i zabiera im telefony. Kilka dni później Samire wraca z kliniki i zauważa, że dom jest pusty. Elektroniczny asystent zaczyna ją prześladować, mówiąc, że jej mąż i dzieci są skazani na zagładę. Chwilę później okazuje się, że to koszmar wywołany jej nieustannymi obawami. Postanawia zadzwonić do męża i dowiaduje się, że David i dzieci pojechali na wakacje i nie będą mogli jej odwiedzić. W rzeczywistości jej mąż jest zmuszony do kłamstwa, ponieważ jest przetrzymywany jako zakładnik przez Cassandrę, która grozi mu rozgrzanym żelazkiem. Wkrótce elektroniczny asystent zamawia jedzenie i ostrzega Fynę, by nie robił nic głupiego, jeśli nie chce, by jego młodsza siostra została skrzywdzona. Nastolatek staje się coraz mniej posłuszny Cassandrze, ale jego ojciec nalega, by był dla robota milszy, bo szalona Cassandra może ich wszystkich zgładzić. Finn i David zdają sobie sprawę, że ktoś musi opuścić dom i obmyślają plan. Wykorzystując dziecięce pragnienia Juno, mówią jej, że ktoś musi kupić choinkę. Cassandra zgadza się wypuścić Dawida, ale daje mu tylko godzinę, inaczej jego dzieci zostaną stracone.
Tymczasem mała Juno chowa się w szafie i wysyła mamie wiadomość z prośbą o ochronę przed Cassandrą. Samire wyczuwa, że coś jest nie tak i kradnie klucze strażnikowi. Włączając telefon, widzi wiadomości i połączenia od córki, zdając sobie sprawę, że Juno jest w niebezpieczeństwie. Jednak gdy Samire dzwoni do Juno, dziewczynka mówi, że wyjechali i wszystko jest w porządku. W rzeczywistości Cassandra odkryła dziewczynkę i grozi jej życiem, ale jej matka o tym nie wie. Kupując choinkę, David wpada na matkę szkolnej koleżanki swojej córki i prosi ją, by zadzwoniła na policję, ale kobieta nie wierzy w jego historię, myśląc, że pisarz oszalał. Wieczorem Samire próbuje się uspokoić, rozmawiając z duchem swojej zmarłej siostry. Zdając sobie sprawę, że jej rodzina wciąż jest w niebezpieczeństwie, postanawia uciec ze szpitala psychiatrycznego. W tym samym czasie Steve przychodzi odwiedzić Finnę, by złożyć mu świąteczne życzenia. Chłopak nie może zaprosić przyjaciela do domu z powodu Cassandry i boi się dać mu do zrozumienia, że są w niebezpieczeństwie, więc musi go zignorować. Później Cassandra, wykorzystując palec Dawida, dowiaduje się, że Samire uciekła i wkrótce wróci do domu. Robot rozkazuje ją zabić, inaczej zgładzi Dawida. Gdy Samire zakrada się do domu, Cassandra zaczyna transmitować na żywo wszystko, co się dzieje. Dzieci są zmuszone oglądać, jak ich ojciec trzyma pogrzebacz i atakuje matkę, by ją zabić. Samire broni się i odpiera atak męża, po czym zamyka się w szafie. Tam znajduje ukryte drzwi do tajnego pokoju, który staje się jej tymczasowym schronieniem. Wiedząc, gdzie ukrywa się Samire, Cassandra odnajduje ją i dźga w brzuch. Przez przypadek odsłaniając zasłonę, Samire odkrywa szkielet i uświadamia sobie, że Cassandra miała córkę. Okazuje się, że podczas drugiej ciąży Cassandra nie straciła dziecka. Ona i jej mąż postanowili ukryć narodziny córki, ponieważ z powodu promieniowania urodziła się jako mutant. Rodzina ukrywała dziewczynkę w tajnym pokoju, gdzie przełącznik pozwalał jej wysyłać sygnały do matki nawet po jej fizycznej śmierci. Cassandra zrobiła wszystko, by troszczyć się o córkę, ale to doprowadziło ją do obłędu i stała się zagrożeniem dla swojej rodziny. Sytuacja z Beatrice i nieślubnym synem doprowadziła do konfliktu, który sprawił, że Horace i Peter postanowili uciec, obiecując Cassandrze, że zaopiekują się mutantką. Tak naprawdę tylko ją oszukali, by zyskać czas na ucieczkę jak najdalej. Samire rozumie ból i cierpienie Cassandry, ale prosi ją, by oszczędziła ją i dzieci. Cassandra była wspaniałą matką, której nikt nie rozumiał, ale ta rodzina nie może zastąpić jej dawnej. Musi to zaakceptować i ocalić życie Semyrii, ponieważ Finn i Juno potrzebują swojej matki. Uświadamiając sobie to, Cassandra pozwala rodzinie uciec, po czym wysadza siebie i niszczy cały dom.